Cześć, witam serdecznie, Adam Szepiela z tej strony. Znajdujemy się w tym momencie w Polwicy na terenie Dolnego Śląska. Nie jestem sam, jest ze mną Robert.
Dzień dobry. Dzisiaj z Adamem będziemy wspólnie tutaj prezentować Państwu aktualną sytuację. Proszę popatrzeć tutaj na bardzo ważną rzecz. Pierwsze międzywęźle, jakie mamy w tym gęstym łanie, ma spokojnie ponad 7 cm. Co by było, gdybyśmy nie zastosowali tutaj regulacji? Drugie międzywęźle ma zaledwie centymetr, czyli jeszcze nie mamy fazy 32, jeszcze nie mamy fazy drugiego kolanka. Tak się zachowuje pszenica w tej chwili. Gdybyśmy nie zastosowali tutaj regulatora, to byśmy mieli pierwsze międzywęźle ponad 4 cm jeszcze. Wyraźnie widzimy, że to tempo wzrostu jest spowolnione. Oceniliśmy sobie długość, ale to, co nas najbardziej interesuje, to jego grubość. To się wszystko dzieje na pierwszym międzywęźlu. Bardzo ładne, grube źdźbła i to jest właśnie ocena. Ocena tego, co zrobiliśmy, jak moddus działa. Czyli mamy podstawę źdźbła mocną, która ma nam zabezpieczyć całą, że tak powiem, ramię dźwigni przed wyłożeniem się.
Ale zobaczmy, jak to wygląda w tym przypadku, jeżeli chodzi o fazę rozwojową. I w zasadzie, Robert, tutaj zobacz, jak ładnie to wygląda. Czyli mamy tutaj fazę bardziej zaawansowaną w stosunku do tej naszej pierwszej plantacji pszenicy, ponieważ tam mieliśmy fazę BBCH 30, a tutaj w tym wypadku, Robert, mamy już fazę 32.
30, 32. Bardzo ładnie widać tutaj pierwsze międzywęźle, czyli bardzo mocna redukcja. Pierwsze międzywęźle w jęczmieniu potrafi mieć 6-7 cm, tu ledwo 3 cm są.
Z wzrokiem pokazuję.
I proszę zwrócić uwagę też na drugie międzywęźle, które dochodzi do 5 pod 6 cm, gdzie jest pogrubione i skrócone. I kolejne międzywęźle zaledwie centymetr. Czyli mamy fazę typową 32, czyli drugie kolanko, w pełni wykształcony już kłos tutaj.
I tutaj liść flagowy.
proszę się przyjrzeć jeszcze jednej rzeczy. Te rośliny jak gdyby się zatrzymały we wzroście. To jest właśnie zasługa Moddusa i zasługa tych stresujących warunków pogodowych, czyli braku wody.
Dzień zaczął się wcześnie.
Mamy taką presję.
Jakie rozwiązania?
I co nie zadziałało?
To jest pytanie.
W tym roku warsztaty w internecie.
Jesteśmy tutaj dla Was.
Wreszcie pada. Wjeżdżamy
i załatwiamy sprawę.
Żeby nie zaprzepaścić tego, cośmy zrobili.
Co nam to daje?
Zobaczmy z bliska.
Będzie dobrze.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania,
zapraszam.
Dzięki.